Siemaneczko, z tej strony Adrian, a w tym filmiku przedstawię Wam, jak ułożyć kostkę Rubika 4x4. No to musimy pomieszać kostkę, to jest pierwsze, ale zanim Wam to pokażę, no to jeszcze Wam coś zanim Wam przedstawię, jak to ułożyć, to jeszcze Wam coś pokażę. Mam oto moje dwie nowe kostki, to jest pierwsza, daję Zanci z naklejkami, tu mam bez naklejek. Ta się rusza bardzo super, ta się rusza normalnie. No to jest super kostka i tyle Wam powiem. I tu mam, uwaga, najtrudniejszą kostkę na świecie. Oto ona. Taka trudna. Kosztowała mnie aż 3,50. <laughs> I naprawdę jest bardzo ciężko ją pomieszać. <laughs> No to dobra, ja sobie usadowię gdzieś te kostki. Tam gdzieś położę, tam, tu. No to dobra, zaczynamy do tutorialu. No to dobra, żeby ułożyć kostkę 4x4, no to musimy ją pomieszać, to logiczne, a później pierwsze co robimy, to układamy jakby ten taki jeden środek. O, taki o, tak wygląda. Taki środek biały. To jest chyba nawet nie muszę tłumaczyć tego. I oczywiście trzeba umieć układać kostkę 3x3, żeby było 4x4, bo no chyba, że no nie wiem, czy spotkacie takie tutoriale, czy ktoś wam będzie mówił, że jak ułożyć całą w ogóle jeszcze tam później, jak się już będzie 3x3 układało, ale trzeba się najlepiej nauczyć. Pierwsze kupić na przykład 3x3 i się nauczyć układać i później 4x4. No ale dobra. Mamy biały środek. Teraz musimy, bo musimy znać też koloryzację, że naprzeciwko białego jest żółty. No to teraz musimy ułożyć żółty. Sobie obracamy i najlepiej ja sobie robię, że widzimy. Mamy te dwa, nie? I ten sobie dajmy do góry, a widzicie, nam się zepsuł. I ten o jest tak o usunięty, czyli jakby ten o będzie tu i wrócimy, no to się złączą. I będzie taki już pasek. No to robimy tak. Widzicie? Złączamy i na dół. Widzicie? Tu mamy pasek, a tu nam się nie zepsuło. Teraz dajemy do góry. No i to dajemy tutaj, o, wkładamy gdzieś. Raz, no. No, mamy pasek już. Tu już nam się ułożył kolejny. Ale jak jeszcze mamy na przykład taki przypadek, o, to jest też bardzo fajne, lubię takie przypadki. To jak to pokazać? Dobre pytanie. No, że na przykład mamy tutaj klocek już, nie? Musimy go, ten sobie dać na przykład do góry. No kurczę, nie wiem wam jak to pokazać, bo mi się tamten biały, ale dobra. To może na białym to pokażę, o, będzie najlepiej.
O, mamy takie coś, tylko że jakby to żółty był, nie? I mamy taką sytuację. I na przykład tam mamy biały, powiedzmy, nie? I na przykład jak to złączyć, żeby tamten się nie zepsuł. To robimy tak. Ten się wtedy połączy z tym. Tak. Tak. I tak. I widzicie, już mamy biały. Teraz, no to żółty już chyba wiecie, rozumiecie, o co chodzi. Mamy już dwa środki, nie? <clears throat> To teraz, jak mamy już te dwa, to układamy kolejny. Najlepiej sobie zacząć od czerwonego, później niebieski, zielony, nie, pomarańczowy i zielony. Tak jest najlepiej według mnie. O, mamy powiedzmy już taki tyle czerwonego, nie? I mamy tutaj klocek. I tutaj mamy taki czerwony. Ten sobie odsłaniamy. Ten musimy wsadzić w to miejsce, czyli jak damy do góry, to nam się z tym złączy. I ten tak dajemy. I wkładamy. Już mamy czerwony. A jak na przykład mamy inne przypadki, że na przykład o ten mamy tu, to sobie zrobimy tak i wkładamy. No to normalne, to chyba powinniście bez problemu umieć. Na przykład tu teraz mamy pasek z niebieskiego. Tak robimy. U2 i do góry. Teraz mamy ten, o tu o, a ten o tu o. No to musimy sobie ten odsłonić. Tamten dwa razy zrobić do góry i wrócić. I dzisiaj mamy już czerwony i niebieski, ale na przykład gdy to jest teraz takie, o taki o przypadek, to nie możemy sobie normalnie dać tak i złączymy, bo czerwony nam się zepsuje. Tylko dajemy sobie niebieski nad niebieskim i robimy na dół F2 do góry. Widzicie, już mamy ułożony ten. No już mamy ułożone te dwie, no, środki. Te dwa środki, no to już mamy łącznie 4. Teraz ostatnie dwa. Te nie można już jakoś robić inaczej, bo nam się wtedy będą te psuły. Tylko jedynie, jeśli się robi, na przykład mamy taki, o, czekajcie, zrobię wam inny przypadek. O, aj. Mamy na przykład taki przypadek, że tu mamy taki jakby szachownicę, coś takiego, taką szachownicę. Dajemy ten do góry, U2 i wracamy. I widzicie, nam się takie coś ułoży. Musimy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby nam się takie dwa kółka ułożyły. Bo na przykład, nie wiem, mamy o taką sytuację, że mamy Dwie kreski, no to już w ogóle jest szybko. Do tej mamy doprowadzić sytuacji, żeby nam się już ułożyło szybko. Tak, U2 i wracamy, nie? To nam się wtedy już ułoży. Ale jak będzie jeszcze inna, o taka, o właśnie, z tymi dwoma krzyżami, to możemy dać do góry ten. Patrzcie, mają być tak samo usadowione, że jak tu jest zielony w tą, pomarańczowy w tą, tu jest zielony w tą, no i w ten w tą. Dajemy do góry, U, wracamy i widzicie, już mamy tą dwuruchową, no już mamy tą sytuację, do której mamy doprowadzić. I wracamy. A gdy mamy z tymi krzyżami, jak doprowadzimy do takiej sytuacji w końcu, jak nam się ułoży, że takie coś będzie. I robimy, że no takie coś wyjdzie nam. I robimy wtedy raz, dwa, trzy. Widzicie, już mamy ułożone wszystkie środki. No to jak środki mamy, no to teraz musimy zacząć do chyba najdłuższego etapu w tym wszystkim. To mnie to trochę najbardziej denerwuje, bo strasznie długo się tu szuka klocków. Tylko zależy, kto już ile układa. Też, od tego też. Teraz możemy nawet sprawdzić, czy mamy dobrą koloryzację. Biały, żółty, czerwony, niebieski, pomarańczowy, zielony. Widzicie? No to teraz jest ten etap. No to szukamy. Na przykład skupimy się na niebieskim. Mamy tutaj niebieski kolor i biały. Musimy tu zrobić taki pasek, jakby złączyć go z czymś. I tu mamy i szukamy drugiego takiego klocka. Jest tutaj. I ten drugi klocek przesuwamy se, żeby on nie był tak o, żeby się nie był dwa kolory białe i niebieskie tak o naprzeciwko, tylko żeby one były tak o, że jak zrobimy ten ruch, żeby one już się tam złączyły. O, że no wiecie, no chyba rozumiecie, o co chodzi, że jak zrobimy taki ruch, żeby one już się nam tam złączyły. No to dobra, i mamy te i jak to układamy, o, że będziemy robić takie, o, jakby, no nie wiem, jak to nazwać, takie paski, no to żeby nam się, kurczę, co ja zrobiłem? To dobra. O, mamy. I mamy te dwa. No i to układamy tak, żeby tu on wszędzie mogą być klocki, tylko nie mogą być w tym miejscu. W tym miejscu musi być zawsze zepsute. No popsute, żeby nie było paska. I robimy to tak. Tak.
Tak. Tak. Tak. Tak. Widzicie, tu nam się ten pasek ułożył. Ale to już taki jednoramię jakby do krosa nam się ułożył, a to nie trzeba tego. Nie musi tak być. Nie? Teraz kolejny, czerwony, powiedzmy. Dobra, mamy ten, mieliśmy tu, wsunęliśmy go tu i już jest z tym jakby złączony. I możemy zrobić tak. Tu musi być zawsze popsute, nie może być. Tu wszędzie mogą być ułożone, a tu zawsze nie może być jakiegoś paska. I robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Gdzie mamy tu już ten klocek. Kolejny, na zielonym się skupmy. Gdzie jest drugi? Tutaj jest. To możemy go przesunąć. Raz, dwa. Gdzie go tu mamy? I mamy, no mamy już taką sytuację i robimy to samo co przedtem. I tu on nie może być też, nie może być paska, żeby było prawidłowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kolejny pomarańczowy. Tu jest klocek drugi. I możemy powiedzieć tak i tak. I tu mamy biały, pomarańczowy, biały, pomarańczowy. To dobra, to robimy. Tu nie ma, nie może być prawidłowe. Robimy. O, popatrzcie, na przykład jak gdybyśmy mieli prawidłowe, to nam się wtedy zepsuje. Tu jest jeszcze dobrze. Tu też. Tu jeszcze dobrze, a tu i tu już jak będziemy wracać, to będzie nam się psuło. No to dobra, to nie może być tu klocka dobrego. No to tu nie może być dobrego. I robimy. <clears throat> Tak. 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 Widzicie, mamy już ten, teraz chyba już wszystkie na białym mamy. I to już tu mamy, nam się skipnął jeden. Teraz to się może weźmie niebieski i żółto-niebieski. Niebieski i żółty. No żółto-niebieski, o. Ten możemy sobie zrobić tak, tak. Już widzicie, mamy ten, ten. I tu mamy źle i możemy już to robić. Tak, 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 tak. I tu nam się razu też skipnęło, już mamy, no już skipy tu mamy. <laughs> I teraz kolejny ten połączymy z tym. Ten musimy sobie zrobić. Możemy, no normalnie możemy zrobić tylko tak. I widzicie, tu mamy wszędzie dobre klocki połączone, czyli na przykład możemy sobie ten o wsunąć w to miejsce. Już jest zły. I możemy spokojnie układać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I kolejny.
Ten łączymy z tym. Tak, musimy sobie go złączyć jakoś. Oj. Możemy też po prostu, o jak mamy na przykład, że chcemy połączyć te, ale tu nie możemy jakoś tą stroną, tylko musimy po tej stronie. To żeby ten o, na przykład przesunąć na to, to nie musimy, żeby jakoś ten cechować, zrobić U2 i tak, tylko możemy po prostu zrobić jeden ruch. Tak. Widzicie, już mamy po dobrej stronie i możemy to układać. Tak, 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 tak. Ja jeszcze może szybciej trochę zrobię, żeby was nie zanudzać. Wszystkie zrobiliśmy? Aha, to jak już wszystkie zrobiliśmy, <laughs> że już mamy wszystkie ułożone, zostały nam tylko dwie. Dwie nie możemy zrobić, te dwie, dwa, że są, mają dwa te same kolory na... Są dwa kolory te same na tym pasku, tylko że może są inaczej obrócone. To nie robimy, że wkładamy, bo wtedy nam się tu wszędzie zepsuje, bo nie możemy połączyć, bo to są dwa ostatnie pary, jakie zostały. To robimy tak. Jeżeli nie są tak, jak powinny, że, bo teraz nie mają być tak, że jakbyśmy wkładali, tylko żeby były naprzeciwko siebie, żeby to wyglądało, czekajcie, pokażę wam to. Żeby to wyglądało, żeby to było takie coś. I to robimy takim sposobem. Takim algorytmem. O. Tak. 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 Jeszcze raz, bo pokażę wam. Tak. Jeszcze raz. Czekajcie, od nowa. Tak. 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 Widzicie? Mamy takie je poprawne. Są ten i ten są tak naprzeciwko siebie, jak powinny być. No, że wiecie. Tak powinno to wyglądać. Tam nam się nic nie zepsuło. I teraz musimy zrobić, jak mamy już tak dobrze je usadowione, to robimy tym w bok, obracamy. Bo patrzcie, bo one zamieniają tak, że <clears throat> jak o ten był ten, obrócili, nie, dali, zamienił się z tym miejscami i się obrócili. I tak mamy tu zrobić, żeby nam się złączyły. I to robimy w bok. <clears throat> I robimy tak, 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 tak. I wracamy tym i widzicie, ułoży nam się te dwie pary. No to już mamy. I normalnie teraz układamy jak kostkę 3 na 3. No to ja to szybko pominę i pokażę Wam jeden przypadek, który nie występuje w kostce 3 na 3. Czekajcie.
Czekajcie. I teraz wam powiem, że najbardziej na kostkę 4x4 polecam bym Shengshu. Czekajcie. Kostkę 4x4 Shengshu. To jest według mnie najlepsza czwórka na świecie. O, i mamy taki przypadek, że normalnie budujemy krzyż. O, patrz, budujemy sobie krzyżyk, ale nam coś tu nie wyszło. Mamy ten obrócić tu. To na przykład w kostce 3x3, pokażę na tej. O, powinno to tak wyglądać, a nie jakoś tak. Tak to musielibyśmy ten wyciągnąć i obrócić i go wsadzić, to by nie było zasadowo, nie? No to musimy to zrobić algorytmem, żeby to poprawić, żeby się ten dać tu, a ten dać tu. Nie? To robimy to tak. Tak, tak. Nie, czekajcie, jeszcze raz, bo źle wam pokazałem. Dwa razy do góry, bok. Aj, czekajcie, jeszcze raz wam pokażę, bo kurczę, co to się stało? Czekajcie, coś mi się stało. <clears throat> O, dobra, czekajcie, coś mi się tu źle stało. To robimy to tak, układamy. Dwa razy do góry, dwa razy w tył, raz, dwa, na dół, raz, dwa, na dół, raz, dwa, na dół, raz, dwa, raz, dwa, raz, raz, dwa, raz i raz, dwa, i raz, dwa. O, jeszcze raz wam to pokażę. Oj. No kurczę, czekajcie, bo coś mi się tu źle mi się jakoś klocki stawiają. Pewnie coś tam pomyliłem. Bo ja jakoś to najczęściej to ja 4x4 to ja nie układam. Oj. Kurczę, <laughs> czekajcie. To ja to ułożę. Mamy, tak, mamy ten przypadek. Tak.
I tam dwa razy do góry. Jeszcze w komentarzach wam podam, w opisie podam wam algorytmy. Nie? I tutaj układamy tak jak we Friedrichu, że robimy PLL. No chyba, że ktoś układa LBL, no to może układać tam, może robi, orientuje krawędzie i no i w ogóle, no dobra, jak z LBL, ale na przykład mogą nam wyjść jeszcze dwa przypadki, które nie występują na 3x3. Czekajcie, bo akurat tu jest takie, czekajcie. O, nie? I może nam takie coś wystąpić. O. Czekajcie z tego. O. Czekajcie. O, że takie coś. Ten musimy dać w to miejsce, a ten w to miejsce i je jeszcze obrócić. I to robimy tak podobnym algorytmem, co przed chwilą wam pokazywałem na te tutaj zamiany. I robimy to tak. Tak. Tak, tak, tak. Czekajcie. Raz. Kurczę, czekajcie, coś pomyliłem, bo tak to jest, jak się układa powoli, bo ja za często nie układam 4x4 i wszystko mi się tu myli. Tam, tam. Co to mi wystąpiło? Co to jest? Patrzcie. Popatrzcie się, co to, jak to wygląda. Dobra, czekajcie. Ja nie mogę. No dobra, to czekajcie, pokażę wam tamten algorytm. Bo się pomyliłem, bo ja to... Coś się tam pomyliłem, jeden ruch i już wszystko się zepsuło. No to wiecie, co tu mamy. Już wam powiedziałem. No to robimy to tak. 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 Tak.
Tak. Tak. Patrzcie tam o tymi palcami, tak. I tak. No to jeszcze wam ten algorytm tak samo podam w opisie. I oczywiście to jest tak, że nie jest notacja, to jest normalnie R, to jest U, tylko że te mniejsze to jest małe R, a to jest małe L, to jest małe U i tak wiecie, no rozumiecie. I teraz jeszcze nam został taki sam przypadek, tylko że on wygląda inaczej. To czekajcie, wam go ułożę. Czekajcie. Czekajcie. Czekajcie, co tu jest? Co to? Czekajcie, coś tu źle się stało. Coś źle. Nie, jak wam tamten przypadek pokazać. Kurczę, znowu źle. Tak, tak, tak. Czekajcie, bo nie, trudno jest pokazać ten przypadek dla was. O, chyba już jest. Jest? No nie ma, ale patrzcie, pokażę, wytłumaczę wam go. Że wyszło nam takie coś, że układacie i macie po tej stronie, że musicie ten dać tu, a ten dać tu. I robicie tak samo ten algorytm, tylko że powtarzacie go dwa razy. No to to jest chyba normalne, chyba już wiecie, jak to będzie zrobić. I co? I teraz są jeszcze inne dwa przypadki, które nie występują 3 na 3. Pierwszy wygląda tak. <clears throat> Czekajcie, a to ten wam pokażę. O, patrzcie. Nie ma go. Czekajcie, bo normalnie w kostce 3 na 3 o, i jest tak, że ten przypadek to by wyglądał tak jak permutacja H, nie? Ale no, nie da się go normalnie ułożyć, no bo to jest niemożliwe. Trzeba byłoby ten klocek wyciągnąć i wsadzić tu, a ten tu, nie? To nie ma. I robimy to, układamy tak o. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Oj, nie, czekajcie. Czekajcie. O. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa. I już widzicie, mamy ułożoną kostkę. Jeszcze jest jeden przypadek.
O, tak, on wygląda tak o. Że ten o musimy dać tu o, a ten o tu o. To robimy tak o. Odsłaniamy sobie ten o, żeby wyszło nam takie coś, jakbyśmy mieli zamienić te dwa rogi jak przed chwilą. I robimy to. I cofamy tam te ruchy. No to dobra. Kostka nasza już jest ułożona. Tak. Chyba wszystko już omówiłem. Czekajcie, popatrzę. No, jak chcecie normalnie, no to możecie to LBL-em układać albo jakimś, nie wiem, free bridge'em, jak znacie tam wszystkie olelele i pelelele. I no to było jeszcze właśnie te dwa końcowe, to były jeszcze właśnie te belele dodatkowe. No i tak to już mamy naszą czwórkę ułożoną. Jeszcze można taki wzorek z niej zrobić, taką fajną szachownicę. Pokażę tak na końcówkę. <laughs> O, tak się go tak on wygląda. A układa się go bardzo prosto. Tak, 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 tak. Zmieniamy stronę. Raz, dwa, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Nie, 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 nie. No to wiecie, chyba już się możecie domyślić, jak to się układa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. No to mamy. I tutaj, no to chyba nie jest jakaś najtrudniejsza kostka ta 4x4. Nie? I jak się nauczycie to polecam wam się nauczyć później, jak będziecie już mieli czasy jakieś niższe, jak widzicie, że wam czasy spadają, no to polecam wam się nauczyć metody Hoya albo UA, nie? No to pa.